Na tablicy wyświetlił już się Berlin Hauptbahnhof, dziesiąta pięćdziesiąt jeden, peron dwudziesty drugi. Po czterech godzinach jazdy Berlin Hauptbahnhof. Równo piętnasta. Berlin Hauptbahnhof w całej swej okazałości. Szybko się przebrałem w hotelu, znaczy założyłem inną koszulkę, ale jednak bluzę, bo jest troszeczkę chłodniej, ale bardzo dobrze, bo nie będzie takiego upału. I ruszam na podbój Berlina, chciałem powiedzieć Monachium. A właśnie, po Monachium, w którym odkrywałem początki nazizmu, że tak powiem, czas na Berlin, gdzie będę odkrywał końcówkę nazizmu. I uliczkami, uliczkami przejście na Anhalter Bahnhof, na e, dawną dzielnicę rządową, Potsdamer Platz. O, coś takiego na dzisiaj. Zobaczymy, ile się da osiągnąć, ile zaliczyć tych punktów. I po paru minutach dotarłem na Wilhelmstrasse. Bardzo ciekawa ulica, ale to za chwileczkę. A Wilhelmstrasse, dlaczego jest to ciekawa ulica? Otóż yy, na prawo, w tym kierunku, a już nawet widać, później podejdę bliżej, dawne Ministerstwo Lotnictwa trzeciej Rzeszy Luftwaffe, gdzie miał swoje biuro i urzędował Hermann Göring. Ale ja na razie idę w przeciwnym kierunku na Anhalter Bahnhof. Anhalter Bahnhof jest to, są to ruiny dworca kolejowego. Zobaczymy, jak wygląda w rzeczywistości. I oto w oddali ruiny dworca Anhalter Bahnhof. Tak się dzisiaj prezentuje. A jaka była jego historia? Otóż dworzec ten w okresie międzywojennym, wiadomo, za czasów Hitlera, był dużym dworcem. Odjeżdżało wiele pociągów, bodajże w trzydziestym szóstym roku przyjechał na ten dworzec Benito Mussolini, przywódca faszystowskich Włoch, gdzie witał go osobiście Hitler.
W czasie wojny, wiadomo, został zbombardowany. Po wojnie jeszcze troszeczkę do lat, do połowy lat pięćdziesiątych odjeżdżało parę pociągów, troszeczkę inaczej wyglądał. I zawieszono ruch kolejowy. Dworzec ulegał dalszej degradacji, jeszcze go bardziej rozebrano. Były jakieś protesty mieszkańców w tym czasie, żeby zostawić szczątki, że tak powiem, dworca i tyle jego zostało, co widać. Anhalter Bahnhof dzisiaj. Tu było wejście, tory kolejowe właśnie biegły prostopadle do tego dworca, tu gdzie teraz jest to oto boisko. Anhalter Bahnhof od tyłu. O właśnie, ten widok chciałem uchwycić i porównać. Jak wypada porównanie? U-Bahn zwei w kierunku Pankow, jedna stacja na Mohrenstrasse, czyli Mohrenstrasse, stacja Murzynów. No niestety odjechał, ale za bardzo się nie śpieszę. Za cztery minuty będzie następny. A na stacji Mohrenstrasse czeka nas jedna ciekawostka. Ale to jak będziemy na Mohrenstrasse. Przystanek U-Bahna na Mohrenstrasse. Dlaczego tu jestem? Pierwsza sprawa, ale to nie związana z tym, co je, że jestem tutaj, to sama nazwa Mohrenstrasse. Mohrenstrasse to znaczy ulica Murzynów. Ze względów rasistowskich były próby zmiany tej nazwy, jednak spełzły na niczym. A druga sprawa, najważniejsza, proszę zobaczyć, czym wyłożone są ściany na Mohrenstrasse. Czerwonym marmurem. A czerwony marmur pochodzi, tak, pochodzi z kancelarii Hitlera. Blisko tutaj było do kancelarii Hitlera, więc żeby za daleko nie wozić, ściany wyłożono właśnie marmurem z kancelarii Hitlera. Czerwony marmur. Z jednej strony, ale i z drugiej strony to samo.
Upadek trzeciej Rzeszy. Też dowód. Też dowód na to.
Nach Theodor-Heuss-Platz. Zurückbleiben bitte.
Główna ulica w tej okolicy, bodajże ona jest tam na vis-a-vis, naprzeciwko, jest to Wilhelmstrasse, przy której w okresie trzeciej Rzeszy, jak i obecnie, znajdowało się wiele gmachów rządowych. No, bo wszystko to było w pobliżu kancelarii Hitlera. Tutaj ten drugi budynek jest to dawne Ministerstwo Propagandy Józefa Goebbelsa. Budynek zachował się w nienaruszonym stanie. Ten sam budynek, tylko z frontu, dawne Ministerstwo Propagandy Józefa Goebbelsa. Dzisiaj mieści się też Ministerstwo Pracy i Socjalu. Przecinam Leipziger Straße, by znaleźć się vis-a-vis jednego z następnych ministerstw okresu trzeciej Rzeszy, Ministerstwa Luftwaffe, czyli lotnictwa. Czyżby dzisiaj też tutaj było jakieś ministerstwo? Na pewno tak, powiewa flaga niemiecka. I tak oto znajduje się przed budynkiem dawnego Ministerstwa Lotnictwa trzeciej Rzeszy, potocznie zwanego Luftwaffe. Budynek dokładnie w nienaruszonym stanie zachował się do dzisiaj. Główne wejście. Był to największy biurowiec w ówczesnych Niemczech. Liczył około dwóch tysięcy pokoi. Oczywiście w czasie drugiej wojny prawie nie ucierpiał. Troszeczkę któreś skrzydło zostało w niewielkim stopniu zbombardowane, ale to tylko tyle. W całości pozostał nienaruszony. Obecnie Ministerstwo Finansów. No to porównajmy słupki dzisiaj i wtedy. Ten sam dziedziniec dziś wygląda tak, a wtedy wyglądał tak.
Myślę, że nikt mnie tu nie pogoni, że nagrywam przed Ministerstwem Finansów Niemiec. Teraz może takie krótkie podsumowanie sytuacji, jaka miała miejsce na tej dzielnicy rządowej. Wiemy skądinąd, że Berlin był w znacznym stopniu zburzony, zrujnowany. Kamień dosłownie na kamieniu nie pozostał. Tak samo znajdująca się tutaj obok niedaleko kancelaria Hitlera. Kamień na kamieniu. A te budynki, zarówno Ministerstwa Lotnictwa, Ministerstwa Goebbelsa, które wcześniej pokazywałem, no i na pewno parę innych tutaj, zostały nienaruszone. Hmm. Dlaczego? No ja się może domyślam, może się domyślam. Wiadomo dlaczego. Ówczesny Związek Radziecki po wygranej wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku szykował się do objęcia tych terenów Niemiec, jako Niemiecka Republika Demokratyczna, zresztą później. Szykowali widocznie sobie miejsca dla swoich przedstawicieli, swoich y, urzędów. No i myślę, że to po prostu było celowe niebombardowanie tych budynków, żeby mieć po zakończeniu wojny gdzie urzędować, że tak powiem. Wilhelmstrasse. trzysta metrów stąd prosto było Ministerstwo Lotnictwa trzeciej Rzeszy. Tutaj widać jeszcze raz Ministerstwo Propagandy. Też trzeciej Rzeszy, budynek nienaruszony. Tak, a my się cofamy. I w tym kierunku z kolei może jakieś dwieście metrów będzie miejsce, w którym była kancelaria Hitlera. Była oczywiście. W tej chwili bloki, parking i nic więcej. Tak dokładnie dotarłem do tego miejsca. O, dwieście metrów. W tym miejscu była kancelaria, bunkier Hitlera. Śladu nie ma. Bloki w tym miejscu stoją. Parking samochodowy. Ale zobaczymy, czy jest jedno miejsce, o którym chciałem powiedzieć. Wszystkiemu poświęcona jest tylko jedna tablica. Mythos en Gesichtungs Führerbunker.
Wiadomo, żadnej innej informacji, nawet na mapach Google'a. Jest, jest oczywiście to miejsce zaznaczone, ale tak w taki sposób powiedziałbym dyskretny. O, tutaj pan przewodnik coś opowiada. Może podejdźmy. Tak, w tym miejscu chyba jest piaskownica, może była piaskownica, gdzie odnaleziono spalone zwłoki Hitlera.
Very famous street in
Chyba tutaj.
Um, and, uh, and just on the opposite side of this is the Top Theater. So I lie a thousand times fifty years too. Probably the most important building in the Third Reich was over there, and, and Hitler's office, depending on the scale of this, if you wanted to see go to Hitler's office, you'd have to walk down a hundred meter corridor to get to his office.
To samo miejsce wyglądało w ten sposób.
It's gigantic. And um, and then you'd be in there and you kind of see the man, and then um, well, you'd have to be impressed, right? It's this gigantic sort of building.
Tutaj pod ziemią znajdują się jeszcze olbrzymie, olbrzymie składy betonu,
And um, and they built a bunker here in nineteen thirty-nine before the war started. So I'm going to show you a picture of the, of the New Reich Chancellery.
niewydobyte, zasypane.
It doesn't really do justice to the scale. You see the green
Miejsce to świadczy najlepiej o upadku trzeciej Rzeszy. Kamień na kamieniu nie pozostał z najważniejszego miejsca na mapie ówczesnej trzeciej Rzeszy. Bloki, parking, wszystko. Brama Brandenburska od strony szczytu dzisiaj, a tak wyglądała po wojnie, w pierwszych dniach powojennych. Jest różnica? Jest różnica. W oddali ze szklaną kopułą budynek Reichstagu. Byłem tam dziesięć lat temu, dzisiaj już nie będę chodził. Ładna pogoda. Nie będę przecież siedział w hotelu. Tak na ukos przejdę sobie przed Reichstag. Wszystko to na razie pokazuję od strony zachodniej, mając na myśli Berlin Zachodni. No i mamy Reichstag w całej okazałości. Reichstag dzisiaj i widok po wojnie.
Przejście przez bramę. A ten na rogu budynku to hotel Aldon. Dzisiaj odnowiony, odrestaurowany. Tak wyglądał w okresie Hitlera. Brama Brandenburska jako też symbol podziału Niemiec na Niemcy wschodnie i zachodnie, czyli na Berlin Wschodni i Zachodni, może tak bardziej, a mieści się na Pariser Platz. Okolice dworca Berlin-Gesundbrunnen, skąd będę odjeżdżał do Warszawy. A po drugiej stronie, między drzewami, na razie jeszcze nie widać, znajduje się Flakturm. Będę chciał się tam dostać koniecznie. Co to jest Flakturm? Z okresu drugiej wojny światowej wieże przeciwlotnicze. Idźmy. O proszę, nawet trochę już widać wierzchołki Flakturmu. Te ogrodzone siatką, dwie takie wystające wieżyczki, nie wieżyczki można powiedzieć. Wyraźnie. Idziemy. Widoczny w gęstym lesie Flakturm. Flakturm G, tak był nazwany. Drewniane schody prowadzą. Idziemy tam, gdzie ludzie idą. Już prawie na szczycie wieży. Ale wieżę można zwiedzać z góry, a także penetrować jej podziemia. Tutaj właśnie jakaś wycieczka. No i jestem na jednym z czterech wierzchołków punktów wieży. Wieża w okresie swojej świetności w czasie drugiej wojny światowej była w kształcie sześcianu, na którego czterech rogach były właśnie takie punkty przeciwlotnicze. Oto jeden z nich. Na dzień dzisiejszy wieża ta, no można powiedzieć, połowa, połowa jej jest. To jest jedna wieżyczka, na której jestem, i tam jest druga wieżyczka.
Drugi szczyt. Z tej strony wieża całkowicie została zburzona w okresie już powojennym. Wieża była we francuskiej strefie okupacyjnej, została po prostu wysadzona w powietrze. Były plany, żeby całą wysadzić w powietrze, jednak właśnie tą część, żeby wysadzić w powietrze, jednak na bliskość torów kolejowych, które tutaj są, proszę bardzo, widać je, zaniechano tego pomysłu. W okresie drugiej wojny światowej na terenie Berlina były ulokowane, zlokalizowane, wybudowane trzy tego typu wieże. Stanowiły tak jakby trójkąt. Szczyt tego trójkąta jest to właśnie wieża, na której się znajdujemy. Dwie pozostałe, że tak powiem, podstawy trójkąta. Jedna obecnie w Tiergarten, w ogrodzie zoologicznym, na wybiegu na słoni. Jej nie ma, druga w dawnym Berlinie Wschodnim. W ogóle takie wieże Niemcy budowali, zostały zbudowane w trzech miastach. Trzy były w Berlinie, jak wspomniałem, dwie bodajże w Hamburgu, czy jedna, i na pewno trzy wieże w Wiedniu. Na początku maja dwudziestego czwartego roku byłem w Wiedniu. Pięknie zachowała się wieża, że tak powiem, w nienaruszonym kształcie. No ta jednak, na której znajduje się w tej chwili, w połowie została zburzona, ale w połowie nie i jest pięknym, że tak powiem, punktem widokowym, świadkiem historii. Tu, gdzie teraz stoję, był punkt strzelniczy obsługiwany przez żołnierzy. Wyglądał w ten sposób. Także warto było przyjść, zobaczyć, pooglądać. Jeszcze jestem na przeciwległym wierzchołku wieży. Troszeczkę inaczej wygląda. Nie ma tutaj wyniesionego, że tak powiem, stanowiska przeciwlotniczego. Ale widoki na Berlin też piękne. Pozostałości jednego z trzech flakturmów w Berlinie świadczą także o upadku trzeciej Rzeszy, co było dzisiejszym moim zamiarem pokazania w Berlinie.
Monachium. Narodziny trzeciej Rzeszy. Berlin. Upadek trzeciej Rzeszy. I to był chyba ostatni punkt mojego pobytu w Berlinie. Jestem przy dworcu Gesundbrunnen, tak jak wcześniej wspominałem, skąd będzie odjeżdżał pociąg za dwie godziny, za niecałe dwie godziny, za półtorej godziny do Warszawy. Żegnam się z Berlinem. Nie mówię do widzenia, mówię do zobaczenia, bo w Berlinie zawsze warto być, oglądać, podziwiać, zwiedzać.